Witam Was w promieniach słonecznych padających z okna mego. Do miseczki wrzucę, ja będę robiła trzy kotlety, więc wrzucę pół kostki masła. Jak zwykle przygotowana, a w dzisiejszych czasach to bardzo istotne, mam zamrożoną natkę pietruszki. Dodam jej sporo. Można tę pietruszkę zastąpić bazylią. I trzy wielgachne ząbki czosnku. My lubimy czosnek. Proszę tego czosnku dać według uznania. Mieszam to wszystko dokładnie, ale jeszcze potraktuję to niewielką ilością soli i pieprzu. Wyłożę masło na deskę i uformuję na razie prostokąt, tak żeby on był mniej więcej długości kotletów. Przekroję na trzy części i wstawiam na chwilę do zamrażarki. Masło mi się chłodzi, a ja zajmę się piersiami kurzymi. Polędwiczkę odetnę, będzie na jutro, a tu przekroję wzdłuż na pół, nie do końca. Przykryję folią, żeby nie porwać mięsa w trakcie rozbijania i rozbijam na wielki, cienki płat. Najlepiej to się robi, jak się robi od środka po brzegi. I z drugiej strony to samo. Pięknie wyszło. No i teraz muszę się tak z jeszcze dwiema piersiami uporać. I teraz każdy kotlet solę, mimo że masło było solone, niedosolone mięso to jest najgorsza rzecz, jaka może być. I pieprzę, ale tym razem użyję pieprzu cytrynowego. Będzie taki letni powiew w kuchni mej. Biorę kawałek mięsa, układam już schłodzone dobrze masło tak i zawijam. I tutaj też zawijam. I tak zawinięty kotlet będzie czekał, żeby go opanierować. Ja się będę uwijać z dwoma następnymi. Zapomniałam Wam powiedzieć, że do rondla wlałam olej i właśnie mi się grzeje.
Olej już jest usmażony, a dlaczego Wam pokażę? To jest stary sposób, kiedyś termometrów nie było. Drewnianą łyżkę opieram o dno garnka. I widzicie, co tu się dzieje? Wokół tego patyka są bąbelki. I to oznacza, że olej jest dobrze do... To jest tak mniej więcej około stu osiemdziesięciu stopni temperatury. I teraz będę do niego wkładać moje de Volaille, ale proszę uważać, bo olej lubi pryskać, proszę uważać na ręce. Mam nadzieję, że ja sobie krzywdy nie zrobię. Idealna ilość oleju. No i one teraz muszą się ładnie zrumienić. Ja trochę zmniejszę temperaturę, żeby się nie przypaliły. Z trójki na dwa. Przykryję i niech się smażą. Znowu zapomniałam kamerę włączyć. Przekładam na drugą stronę. Za jakiś czas trzeba przekładać. Och, piękne. I zaglądam znowu i przewracam na trzeci bok. Odsączam na ręczniku papierowym z nadmiaru tłuszczu. No to cóż, ziemniaczki gotowane z koperkiem albo pietruszką i jakąś letnią sałatkę. Obiad, palce lizać. Tymczasem!